Dobra. Ta partia jest podpisana Rapid Lichess X D. Więc tutaj pewnie się będzie działo coś ciekawego. E, białymi gra Noob, czarnymi gra subskrybent. E cztery, C pięć. Przyspieszony smok. Okej, okej. Nie szkaluję. Wieża A siedem. Nice. Dobra. D cztery. Zauważcie, że teraz jaki jest najlepszy ruch dla białego <laughs> w tym momencie? Jak sądzicie? Nie Kazik, nie król H jeden. Nie bicie na F siedem. Najlepsze jest po prostu bicie tutaj i w, szóst- w siódmym ruchu białe robią podwójne uderzenie na dwie wieże. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem, serio. Natomiast okej, E sześć. Bicie? Oj, oj, oj. Znaczy wiecie, to nie jest jakaś taka bardzo zła pozycja dla czarnego, ale... Ale ja bym się bał to grać. Aczkolwiek no jest figura więcej. I wieża... <laughs> Jaki manewr wieżą w ogóle? <laughs> Okej, okej. To jest właśnie piękne. W oglądaniu takich trochę słabszych partii piękne jest to, że tu są rzeczy niestworzone, naprawdę. Tu, okej, hetman musi wrócić. Ja boję się, że ten pionek może jakoś decydować potem. Okej, wyprowadzona ostatnia figura, spoko. Ja koniec końców albo zagrałbym A pięć i tego skoczka gdzieś tutaj ustawił i spoko, albo w ogóle bym to popierdzielił i zbił tego pionka. Ale tutaj, okej. Ale w ogóle, nie, czarny, pomimo tego, że ten debiut był trochę kontrowersyjny, to czarne tu grają logicznie, w sensie mają problem ze skoczkiem, więc grają hetman C osiem, żeby zagrać skoczek A sześć. I zgadnijcie, drodzy widzowie, jaki jest najlepszy ruch tutaj czarnymi? Czarne mają figurę więcej, białe mają figurę mniej. Czasami jak się ma półtora godziny streama, to się pomyli kolor. Yy, dokładnie, hetman C osiem to jest najlepszy ruch. Hetman C osiem to jest najlepszy ruch z tego powodu, że po prostu musicie uaktywnić skoczka. Hops, hops. Skoczek wchodzi na... O, albo nawet bijesz tego pionka. Okej. Uuu, oj, oj, oj. Ale... Ale zostało znalezione. Wow. Okej. Z tymi skoczkami jest zawsze tak dziwnie. Witam, witam widzów. E, z tymi skoczkami jest zawsze tak dziwnie, że te skoczki zawsze będą atakować cudze pionki. Ale to mi się nie podoba, bo ten pionek może decydować.
Uuu. S- widełki, skoczka na króla i skoczka. No i jak sądzicie, to jest jakoś wygrane dla czarnego, czy to jest remis? Da radę coś tutaj zrobić? Bo w sumie białe mają gorszą pozycję, nie? Ale czy... Jeżeli założymy najlepsze ruchy białego. No właśnie, zdania są podzielone. <laughs> Zdania są podzielone, ale odpowiedź brzmi wygrana dla czarnego. I wygrana w dość prosty sposób, ale tutaj na tej końcówce nauczycie się trochę końcówek, a mianowicie nauczycie się takiej rzeczy, czym jest opozycja. Ponieważ jeżeli tutaj czarne zagrają coś głupiego, no to król podchodzi i to w ogóle białe wygrywają. Ale jak białe, czarne tutaj zagrają król C trzy, łapiąc opozycję, to biały z tej opozycji musi zejść i my możemy, o, tak na przykład zagrać. I teraz jak nastąpi tu, to podchodzimy, podchodzimy i koniec końców tym królem zawsze jesteśmy w stanie w jakiś dziwny sposób pozbijać te pionki. Więc, yy, więc tak to wygląda. Czy król D pięć tutaj, w tym momencie? Spróbujmy pomyśleć. Król D pięć, król D trzy. Wydaje mi się, że król D pięć też wygrywa. Król D pięć wygrywa, ale nie wygrywa? Dobra, nie wygrywa jednak, faktycznie, bo ja myślałem, że tu i po czymś takim tutaj, ale przeciwnik ma tu i znowu to on łapie opozycję. Więc, więc faktycznie, faktycznie. Nie są to proste rzeczy, jak widzicie, dlatego w końcówkach, o tym też mówił dzisiaj, jeżeli oglądaliście na przykład y, transmisję z Olimpiady, o tym mówił Pakleza z Jakubcem, Artur, no tak, z y, dwóch arcymistrzów, że końcówki pionkowe zawsze kończą się tym, że trzeba po prostu liczyć warianty. A tu zagrałeś H pięć i to jest już remis. Po ruchu H pięć to jest remis. To też jest ważne, że zachowujcie sobie ruchy pionkami, bo przeciwnik już nie ma żadnych ruchów pionkami, a wy macie dwa, bo możecie zagrać tu i tu, ewentualnie tutaj. <laughs> Patrzcie, biały nie chciał powtarzać ruchów. Biały zaczął powtarzać ruchy, nie chciał, no i teraz wchodzimy w opozycję i w ogóle czarne ładnie tutaj. Tu i tu. No i pionek idzie. Nice. To końcówka znacznie lepsza niż zawodnika tego poprzedniego, <laughs> gdzie miał pionka więcej. Także jak byście ocenili? siedemset? Cała ta partia. Czekajcie, jak ona wyglądała, bo już zapomniałem. Tyle się działo w tej końcówce. No to był ten śmieszny debiut, ale nie no, ten manewr, Hetman C osiem spoko. No ja bym tutaj dał nawet tysiąc sześćset. Bo jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co się działo wcześniej na streamie, A, tylko to jest Lichess. To jest Lichess jak coś, to jest Lichess. To jest Lichess, także jeżeli mówiliście czeską mowę, to macie jeszcze czas, żeby zmienić. Bo pamiętajcie, że na Lichessie jest trochę zawyżony ranking. To ja na Lichessie bym powiedział, że tysiąc siedemset pięćdziesiąt około. Tak mi się wydaje. Czekajcie, sekundkę, jeszcze muszę tutaj... Nie no, pięćset? <laughs> Jak pięćset? Nie no, to była dobra gierka. Tak zupełnie szczerze. Szczególnie ta końcówka mnie dość mocno... Ten? No to dobra, no to powiedzmy, że tysiąc siedemset pięćdziesiąt strzelam. O kurde. Teraz Chess kropka com Rapid. Cze, cze, Chess kropka com Rapid, także pamiętajcie o rankingu. Skoczek F sześć w ogóle. No dobra, obrona Alechina nie jest dobra. Okej. Okej. <laughs> Okay. Dobra. No tu w ogóle... Dobra, A cztery. Goniec B pięć jeszcze jest. Ale teraz w ogóle można zagrać skoczek C cztery. I po tym mamy to. Ale oczywiście nie zostało zauważone. Zostało zauważone jednakże C trzy. Eee, koń B jeden? O nie. O nie. Tu zostało zagrane koń B jeden po to, żeby zagrać skoczek A trzy. A widzicie, jaki jest problem z ruchem skoczek A trzy? Że czarne wróciły gońcem. Słuchajcie, może mam okulary? Muszę przetrzeć. O, to jest partia rapidowa. To jest partia rapidowa. Nie, to już tu, tu się skończyło. Czarny... Czarny zagrał hetman D osiem i stwierdził pierdziele. czterysta, no tak, no ja strze-, no czterysta. czterysta i to takie naciągane.
No, <laughs> sześćset. sześćset. sześćset i to osiemdziesiąt trzy. W zaokrągleniu siedemset. <laughs> Wioster, znany widz. Aczkolwiek dość krótko jest widzem, ale znany, także no... <laughs> Dobra gierka. No koniec końców, najważniejsze, że wygrałeś, nie? Okej, teraz Blitz z Chess kropka comu. E cztery, E sześć. No nie jest. Znaczy koniec końców przeszło to do systemu zamkniętego. Eee... Na pewno nie jest to jakaś partia z, ma, z, z jakiegoś high levelu. Ale tutaj F sześć fajnie zagrane. To znaczy, gdy mamy tego typu pozycję, jak jest zamknięta, no to musimy to jakoś rozbijać. Wiecie, jak kilofem. Graliście w Gothica, graliście w Gothica na pewno. Tam się magiczną rudę rozbijało kilofem. Więc F sześć jest właśnie takim uderzeniem kilofa. A cztery, no to po prostu... Jak to się dzieje? Widzowie, wy jesteście trochę bliżej tych rankingów, które tutaj oglądamy. Jak to się dzieje, że gra sobie zawodnik i zagra ruch F sześć po to, żeby otworzyć pozycję, żeby otworzyć sobie wieżę, po czym po ruchu A cztery gra on C cztery i zamyka ją. Nie wiem. Dalej można to zbić. Zauważcie, że po biciu, biciu możemy najpierw tutaj wtrącić, zbić tu i na końcu bijemy to. To są, no, rozpruwa się cała pozycja przeciwników. A tu A pięć. No i teraz już bicie nie jest takie silne. No bo... O, no nie wiem, miałeś... Czarne miały bardzo dużą przewagę na początku, a teraz tej przewagi już praktycznie nie ma. Okej, wymianka, przynajmniej zbijesz na E pięć, ale jak policzymy pionki, to jak to wygląda? Pionek więcej, ale ten goniec jest zamknięty. Te dwie figury w ogóle się jeszcze nie ruszyły. A jest dwudziesty piąty ruch. Goniec D siedem. Podstawienie następne. Okej. No to teraz to już... To jest niesamowite, że ludzie potrafią mieć takie wahania formy podczas jednej partii w ogóle. Okej, tutaj push. No dobra, no to jest wygrana, bo mamy pionka więcej i tego pionka za... No dobra, nice, nice.
Żeby tylko nie zapatował. Znaczy nie zapatuje, bo widzę, że wygrał, ale... No dobra, to jak zbił pionka, to już na luzaku. No okej. No dobra. <laughs> Co byście powiedzieli o tej partii? Bo... Bo to jest blitz, więc rozumiem, że w końcówce mogło się dać, dziać dużo, ale z drugiej strony, kurde, no to co się działo w debiucie? W ogóle pierwszy E pięć, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćset dziewięćdziesiąt siedem, tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc sto, tysiąc sto sześćdziesiąt pięć, dziewięćset, siedemset, o dziewięćset, kurde, nie wiem, no ja bym powiedział, że koło dziewięciuset, tak szczerze. W sensie nie dałbym więcej chyba za ten debiut niż dziewięćset. <laughs> Takie mam wrażenie, że byłoby to krzywdzące, jakbym dał tutaj tysiąc. dziewięćset daję. cztery dwa zero? cztery dwa zero mogło być, ale powiedziałbym, że nie, niekoniecznie jeżeli chodzi o ranking. dziewięćset. Krzychu szesnaście. Ranking siedemset. No mówiłem. Mówiłem, widzowie. Widzicie, a Trybosia mówiła, że to jest dobra gierka. <laughs> No nie wiem. Mi się wydawało, że... No... No nie, nie była to <laughs> najlepsza partia w historii szachów.